Dzisiaj zbuduję kolejne dwa Italiano brainroty z Lego. Zacznę od Boneki Ambalabu. Najpierw jej głowa. Złączyłem dwie takie części, potem następne dwie i dodałem to. Z przodu użyłem takiej części. Czas zrobić oczy. Do oczu użyłem takich oto klocków. Głowa żaby jest całkiem spoko. Podczepię takie coś tutaj z tyłu. Zaraz dowiecie się do czego. Czas zbudować nogi. Do takiej części przyczepię tak zbudowaną nogę, a z przodu dru- dodam drugą, bardzo podobną. Teraz czas scalić te dwie części razem z oponą. Użyłem do tego takich łączników. Nogi tu, a głowa tutaj. Sprawdźmy, czy stoi. Stoi! Boneka Ambalabu skończona. Następnym, którego dzisiaj zbuduję, jest Frulli Frulla. Ogon. Myślę, że to taki ogon się nada. Zbudowałem też takie skrzydełka i szczepiłem to z, tak, z tym, tworząc jego ciało. Żeby zabrać się za nogi, zbudowałem takie coś. Mamy jego nogi. Teraz czas tylko dodać ogon. Zabierzmy się za głowę. Do takich części doczepiłem to. Dodatkowo potrzebne jest też takie coś i mamy bazę. Tutaj przyczepimy jego dziób, zbudowany z trzech elementów. Dodatkowo zrobimy też jego gogle. Będą one wyglądały tak. Szczepię to teraz z ciałem. Frulli Frulla i Boneka Ambalabu są już gotowi. Do zobaczenia w następnym filmie.